Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Zagrajmy w... A właśnie, w co? Warcraft 2. Edycja Battle.net. Warcraft 2 był ojcem RTS-ów. Wydany w 1995 roku. Czy mogę? Nie, jeszcze nie mogę. Dobrze. Nieważne. Wydany w 1995 roku Warcraft Tides of Darkness był obok Command and Conquer grą przełomową. Jeśli Dune 2 była matką RTS-ów, jeśli Dune 2 była matką RTS-ów, to Warcraft był bez wątpienia jej ojcem. Mówię oczywiście o pierwszym Warcrafcie. Bo pierwszy Warcraft został wydany w roku 94, czyli na rok przed wydaniem legendarnego już dziś Command and Conquer Westwood Studios. Swego czasu wśród graczy toczyła się spora wojna, jeśli chodzi o gry RTS, ale o tym może trochę opowiem wam kiedy indziej i później, jak już będziemy w trakcie rozgrywki. Niemniej, moi drodzy, Warcraft 2 opowiada o walce ludzi i orków zaczętej w Warcrafcie 2. Edycja Battle.net, którą widzicie tutaj, jest edycją z roku 1998. Nie chcemy na razie tego. Jest edycją z 1999 roku, przepraszam. I jej zawdzięczamy tą oto opcję, multiplayer. Możemy klasyczną, albo też możemy poprzez Battle.neta się połączyć, proszę bardzo.
Ta wersja umożliwiała grę poprzez sieć Battle.net, w związku z czym jakby dała drugie życie tej grze. Obok StarCrafta była to druga gra Blizzarda, która oferowała tą opcję. O Diablo nie wspomnę, bo Diablo był de facto pierwszą grą, która jakby zapoczątkowała platformę Battle.net. Ciekawostka naukowa, do niedawna Battle.net jeszcze istniał. Dzisiaj został przemianowany na Blizzard.net z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu. Pewnie dlatego, żeby oddzielić się od przyszłości, nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem, dlaczego Blizzard taki ruch wykonał. Dobrze. Ale o co tutaj chodzi, jaka jest historia? No to już przekonajmy się w naszym jakże wspaniałym intro. Ja się zamykam, zapraszam na intro, a po intrze przechodzimy dalej.
The once mighty army of Azeroth lay among the blackened and charred remains of Stormwind Keep. Those that escaped fled across the Great Sea, bringing tales of the suffering they had faced at the hands of the Orcish hordes. Eager to engage in battle once again, the orcs constructed ships of war to bear them across the Great Sea. The Orcish warriors yearned for the sounds of battle to fill the air and looked to the far horizon for new blood to spill. Using the weapons forged by their new allies, the humans made haste to prepare for the onslaught. While dwarven cannon were being loaded, others armed themselves with elven steel and mail.
Now, united in arms with new allies against a common foe, mankind stands at the shores of destiny and awaits the coming of the Tides of Darkness.
The Tides of Darkness. Taki podtytuł właśnie miał pierwszą część Warcrafta 2. I w nią sobie zagramy właśnie. Battle.net Edition zawiera jeszcze dodatkowo kampanię dodatku The Beyond the Dark Portal. Jednak są one diablo trudne. Serio, ludzie, kiedyś próbowałem w to grać i o ile Warcraft 2 na ostatnim etapie swojej rozgrywki jest cholernie trudny, tak Beyond the Dark Portal zaczynamy na tym samym poziomie trudności co ostatnie etapy Warcrafta 2, a poziom trudności dalej wzrasta. To jest według mojej opinii najbardziej chyba najtrudniejszy dodatek w całej grze. Dobra. To zagrajmy będzie opierało się na takim koncepcie, że gra dzieląca się na kilka aktów. Inaczej, gra dzieli się na kilka aktów i każdy akt każdej historii będę... O, nie mam klawiaturą, ciekawe. Każdy akt każdej historii będę tutaj przechodził każdą stroną. Czyli pierwszy akt zaczniemy sobie ludzkością. Gdy skończymy pierwszy akt, zajmę się pierwszym aktem orków. Skończę pierwszy akt orkami, przejdę znowu do drugiego aktu, tym razem ludzkości. I tak na zmianę do końca rozgrywki. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Zaczynamy. Akt pierwszy. Brzegi Lordaeron.
Due to your position as regional commander of the Southern Defense Forces, Lord Terenas commands that you raise an outpost in the Hillsbrad foothills. It is rumored that Orcish marauders have been raiding coastal towns in the area, but whether these attacks are part of a greater Horde offensive is as yet unknown. Your outpost is to provide food and information for Alliance troops, and as such, should be a community consisting of at least 4 farms. You must also construct a barracks in order to safeguard the Hillsbrad operation.
W przeciwieństwie do No może zacznijmy kontynuować od później. Nie chcę ten tipów na start. Okej, pierwsze co chcę zrobić to zdecydowanie dźwięk o połowę. Mimo że muzyka w tej grze jest genialna, zajebista, to ja chcę jednak mimo wszystko trochę ukrócić. Może trochę poprawić prędkość przewijania. Dobra, lepiej. W przeciwieństwie do kampanii z gier takich jak Command and Conquer czy no Red Alert, generalnie gier Westwoodu, nie mamy tu do czynienia z filmikami, żywymi aktorami. Po prostu Blizzardowi nie opłacało się tego robić. Zamiast tego fabuła jest nam podawana w takim dość tekście zwięzłym, wyjaśniający nam mandrat sytuacji, co się dzieje i tak dalej, nie?
At your service.
Dostaliśmy zadanie. Zbuduj 4 farmy i koszary. Pierwsze misje są typowo misjami samouczkowymi, czyli gra nam za zadanie pokazać, jak się buduje wojska, jak się buduje budynki, o co tutaj chodzi generalnie.
My lord.
Pierwszy akt de facto jest taki trochę samouczkowy, ale później, <laughs> oj, później to się zaczyna. Dobra.
Hello.
Zaczynamy robotę. A, oczywiście każda gra Blizzarda, od Warcrafta 2 właściwie. W każdym RTS-ie Blizzarda było coś takiego, że mogliśmy poklikać na jednostkę i ją gnębić, ona w związku z tym różne śmieszne teksty mówią. No to poklikamy na chłopie.
Yes?
Yes?
Me lord?
Milord?
Oh, what?
What?
Uh-huh.
<laughs>
Now what?
No what?
More work? Leave me alone.
<laughs>
I don't want to do this. I'm not listening. Me lord?
Dobra.
<clears throat>
Righto.
Zbuduj mi farmy, panie.
My lord? At once, sire.
Dobra, piechurki. Jak się zbiorą?
Yes?
Yes.
My lord?
My lord.
Your orders? Make up your mind.
<laughs>
Are you still touching me? Don't you have a kingdom to run? I do have work to do. Join the army, they said. See the world, they said. I'd rather be sailing. At your service, at your service.
Oj, nie chciałbyś. <laughs> Nie chciałbyś służyć w marynarce.
Job's done.
Yes, my lord.
Uwierz mi, panie, nie chciałbyś.
Yes.
Dobrze.
All right.
Wyszkolmy sobie dodatkowego pana chłopa. Ojej. Albo może nie.
What is it?
Zjebałem, prawda?
Yes, me lord.
Tak. To były jeszcze te gry, gdzie można było zjebać samouczek. W dzisiejszych grach się tego nie praktykuje, bo dzisiejsze gry mają być dostępne dla gracza. Gracz nie ma się ani prawa pomylić. Gówno prawda.
Me lord. Yes, me lord.
Dobra, zajmij się tam wydobyciem złota, a my się przejdziemy.
Yes, sire. Yes.
My się przejdziemy.
Ready to serve. Yes.
Dobra.
Right. All right.
Dobra, chłopaki. Ale żwawiej z tym złotem, proszę.
Yes, me lord.
At your service.
No.
Yes.
Yes.
At once, sire. At once, sire. As you wish.
Powiem szczerze, na Warcrafcie dwójce zjadłem zęby.
As you wish.
O Jezu, zjadłem zęby na tej grze i nie żałuję.
Yes, my lord. As you wish. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
We are under attack.
My lord. Once, sire. Yes. At once, sire. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. At once, sire.
Yeah.
As you wish. At once, sire. At once, sire. Yes, my lord.
O, straciliśmy jednego bohatera.
Yes, my lord. As you wish.
Trudno, <laughs> wojna jest okrutna. To jest wojna, a na wojnie się ginie.
Yes. As you wish.
Dobra.
Yes, my lord. Yes, my lord.
Teren mniej więcej oczyszczony.
As you wish.
A, tu jeszcze...
Yes. At once,
Tu...
As you We are under attack.
sire.
My lord? Yes, my lord. As you wish.
Chyba jeżeli się zmaści całą akcję tutaj, to można sprawić, że orkowie przyjdą
Yes, at once, sire. At once, sire.
i nam zaczną atakować wioskę, co nie jest fajne. Spokojnie.
Ready to serve.
O, miło. Dobra.
Yes.
Mogę skrótem klawiszowym
All right.
przyspieszać animację. To dobrze, bardzo dobrze, to mi się bardzo przyda. Szczególnie na późniejszym etapie gry, gdzie naprawdę komputer oszukuje. I to oszukuje bardzo w perfidny sposób. Dobra.
Job's done. What is it? Righto.
Zwróćcie też uwagę na muzykę. Muzyka jest bardzo mocnym akcentem tej gry. Ja w grach zamiast grafiki większy nacisk kładę na muzykę przy odbiorze gier.
Job's done. What is it?
A ta z Warcrafta bardzo mi się podoba. Aha, trzeba więcej drewna.
Yes, me lord.
No dobra.
Hello. Okay.
Dobrze. Wyrąbmy drewno.
What is it?
Chodź tu. A, 405. A, już mamy, dobra. No to
All right.
proszę bardzo. To jest kopalnia oczywiście. Gdybym bardzo, bardzo źle zarządzał rozgrywką, to mogę z tej kopalni sobie oczywiście skorzystać, ale na szczęście nie muszę. Bo właśnie wykonaliśmy cele misji.
Job's done.
Są cztery farmy, są cztery farmy, są koszary, są koszary. Dobra. Save. O, jakieś moje... Aha. No dobra, to... Dobra, nieważne. Ania ludzi. Misja druga. M2. Dobra.
No i to by było tyle, jeśli chodzi o misję pierwszą, moi drodzy. Widzimy się w następnej misji. Ja byłem Julius Vandelf. To był Warcraft 2. I moi drodzy, do następnego, moi drodzy. Na razie.